No
No to nagrywamy ten film czy nie, bo mówię, dłuży mi się, a ja powiem mi się kończą.
Ej, no kurde, no to jest do kitu, no kurwa.
A nie, no kurde, jak nie mamy pomysłu, no to co mamy zrobić?
No to info zrób.
Po co?
No zrób info.
No i później i tak się do mnie przypieprzasz. I później gadasz wszystkim wokół, o jaki ja to zły jestem.
No i no to pomysł nad lepszym filmem, jest tyle tematów do omówienia.
Ale ty kurde, a w ogóle co z tym Minecraftem ostatnio? Dotknąłeś w ogóle co z tego? Zmontowałeś czy ten?
Nie, nic nie dotknąłem.
A miałem zmontować.
No ale mi się nie chciało.
Ale co nie chciało, jak ja wszystkim zawsze mówię, że ty montujesz? Co to ma być?
No nie wiem, nie robiłem, oglądałem się.
A czekaj, co oglądałem? Co? Znowu sobie oglądałem na YouTubie, tak?
No.
Miałem montować to.
No ale nie chciało mi się, no po co?
Ale co nie chciało ci się?
No nie chciało mi się.
Ale co, robimy to wspólnie, no to jesteśmy razem w tym bagnie, no to robimy, tak?
Nie.
Co nie?
No, nie chcę z tej serii nagrywać.
Ale co, nie, ty ja się chyba przesłyszałem w tym momencie.
No nie, no nie robimy tego.
Ale co nie robimy?
No nie robimy tego, po prostu, no kurwa.
Ty rezygnujesz z tej serii, co?
No nie robię tego.
Powtórz.
No nie robię tego, a po co?
Ja się przesłyszałem, powtórz to.
No nie robię tej serii!
Nagrywasz to? Już?
No co ty robisz?
Już? Już ci przeszło?
Ty jesteś chory, człowieku.
Chyba ty jesteś chory. Pół życia zmarnowałem.
No dobra.
No i gaśnie któregoś dnia.
Tam, wal się! To było chore, co zrobił. Nie wiem, co o tym myśleć. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, co... Dobra, koniec. It's a fucking prank! It's a fucking prank!
Haha! Nabraliście się? Nie wiem, dajcie w komentarzach, czy się wystraszyliście, czy coś.
Nie no.
Zajebiście się nagrywało to, nie wiem.
No mi się wydaje, że raczej się domyślili, bo...
Nie wiem, wyglądało to troszkę sztucznie, ale ważne, że było. Powiedzcie, dajcie znać, co myślicie. Słuchajcie, Minecraft Monster Night było montowane przez MeekMatiego wtedy, gdy mówiłem, no. Potrzebowaliśmy czegoś grubego, co by każdy uwierzył, nie wiem, jeżeli uwierzyliście, no to dajcie znać w komentarzach, jaka minuta was przeraziła.
To było ekstra!
No właśnie. I nie bez powodu na przykład jest premiera, bo byście się domyślili, że to prank. Tak mi się wydaje. Więc muszę powiedzieć, że oczywiście dzisiaj jest Prima Aprilis, 1 kwietnia.
To jest prawie że oczywiste.
Więc każdy robi sobie żarty, no to ja też muszę zrobić żart, nie? No to tutaj pożegnam się z wami. Odcinek Minecraft Monster Night już niedługo. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia i cześć!